Początek, jakie są prognozy na niedzielę?
Prognozy są no, na razie kiepskie, bo, bo pogoda nas nie rozpieszcza. Dzisiaj pada, potem ma trochę przestać. Mamy ubity tor, ale ten tor może tylko odpowiednią ilość wody przyjąć. Jeśli by na przykład w niedzielę nie padało, to jesteśmy w stanie coś z tym torem zrobić. Jeżeli będą dalej opady przelotne, no to jak otworzymy ten tor, to się nie pozbieramy ze dwa tygodnie i no, zobaczymy, co będzie.
Rozumiem, że ta pogoda, która też była w środku tygodnia, wam na pewno nie, nie ułatwiła, bo no miał być sparring z Ostrowem, też odwołaliście go ze względu na to, że nie byliście w stanie przygotować toru, czyli on jeszcze też tej wody, rozumiem, za dużo nie jest w stanie przy, przyjąć w tym momencie, przy tej pogodzie, przy tej temperaturze.
No, jeśli by nie padało, to wiadomo, że każdy tor odpowiednią ilość wody przyjmuje. My nie mieliśmy, odwołaliśmy sparring, ale nie padało przez później od wtorku już, przez noc i w środę toromistrz z naszym kierownikiem Markiem Rozem przygotowali tor taki, że mogliśmy sobie w środę potrenować i, i, i warunki były naprawdę w miarę, także ten tor nie jest najgorzej z nim, tylko mówię, że jeśli nie, nie będzie padać, wtedy można cokolwiek przygotować, a jeżeli będą opady takie ciągłe i niezanikające, no to wtedy jest problem.
Dobra, załóżmy, że pogoda będzie ok i ten mecz się odbędzie w niedzielę. To jakiego meczu się pan e, spodziewa tu na inaugurację?
To jest początek sezonu i nie znamy siły przeciwnika, sparingi swoje, liga swoje, ale jestem optymistycznie nastawiony po naszych sparingach, to co obserwowałem naszych zawodników. Jeździliśmy z mocnymi zespołami <clears throat> i widać, że nie odstawaliśmy za mocno. Także też trzeba powiedzieć, że w pierwszej lidze no nie jeżdżą zawodnicy typu Vaculik, Zmarzlik, Thomsen, Pawlicki, Doyle i na ich tle wypadliśmy całkiem przyzwoicie i dlatego jakieś takie, jakiś spokój wewnętrzny jest.
A jeśli chodzi o y, stan zdrowia Piotra, jak wygląda jego sytuacja?
No Piotr trenował w środę już pod taśmę, ścigał się, także wydaje mi się, że może jeszcze nie w pełni, ale jest gotowy na to, żeby, żeby wystartować, bo Piotr jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, że przyszedłby i powiedział, że trener, sorry, no nie dam rady, a, ale mówi, że, że, że pojedzie, no to, to też już jest kolejny plus.
Panie trenerze, pod względem personalnym, jak pan postrzega drużynę Startu Gniezno?
No, widzieliśmy w składzie, że tam jest Lindbäck, Jensen, pewnie będą chcieli coś udowodnić tutaj zielonogórskim kibicom, ale no ale no nie, nie, po prostu troszkę może to, to źle zabrzmi, ale no, no nie porównujmy tych zawodników do naszych, no bo przecież to no są, są, są mocni, są w gazie, jadą. Krzysiek Buczkowski rewelacyjnie, Dawid Rempała też, też świetnie, Max Fricke to jest już no, światowa czołówka, do tego Rohan Tungate, który też z Lesznem pojechał tutaj dobrze i, i, i no, wydaje się, że tą osobową przewagę mamy na pewno.
Mhm. Pod numerem szesnastym pan już jakby podjął decyzję, kto pojedzie?
Na ten mecz będzie Damian Pawliczak wstawiony.